No i witamy, czwartek przed lotem. <clears throat> Gołębie lotniki zostały połapane. Na trening jeszcze ostatni. Pozycyjne siedzą w domu. Generalnie, no co, no, myślę, że summa summarum lot próbny z kabiny w miarę udany. Pierwszego dnia brakowało na nas dwóch gołębi, jedna samiczka doleciała w południe. Następnego dnia jednej brak, ale z tego co tu słyszę, to po hodowcach no jedni mają lepiej, drudzy gorzej. Generalnie na pewno wymagający lot, ale no względnie jestem zadowolony. W tygodniu, no cóż, no szara rutyna, obloty koło domu, bez tam żadnych spektakularnych wyczynów. W miarę sumiennie, ale niezbyt długo. Troszkę mniej puchu niż w tamtym tygodniu. Natomiast no kał jest, myślę, ok. Tutaj akurat puchu jest więcej. W miarę jest to podobnie, no puszą się regularnie, z podobną siłą. Ten puch jest generalnie, więc też się jakoś specjalnie tym nie przejmuję. Znowu były przymrozki, więc też no pewnie to tam jakiś tam wpływ ma. <clears throat> Dzisiaj do wody akurat poszedł Candy Vet z pulmowetem i z elektrolitem. Wszystko z Centrum Zdrowia. Karma już była podana <clears throat> wczoraj z większym trochę dodatkiem karmy energetycznej. Dzisiaj to praktycznie poranne karmienie troszkę lżej. Wieczorne prawdopodobnie będzie na full. No, czekamy jeszcze na decyzję oddziału, czy lot przekładamy na sobotę. Planowo jest w niedzielę, ale w niedzielę to raczej się nie zanosi, że będą warunki do wypuszczenia. W poniedziałek też, więc prawdopodobnie lecimy w sobotę, tak są szykowane. No i cóż, no jak to wyjdzie, to się okaże. Także jadę na trening. Pozdrawiam. No i dzisiaj w takiej scenerii jest godzina szósta cztery, szósta pięć, puszczamy. Okolice miejscowości Sikucin, gdzieś w linii prostej koło dwudziestu dwóch, może dwudziestu trzech kilometrów. Pod wiaterek. <clears throat> Bardziej chodzi o to, żeby się gołębie spotkały, niż o to, żeby jeszcze coś poprawiły. Sprawdzałem mięśnie, moim zdaniem jest ok. Na pewno cieszy mnie to, że dawno nie miałem tak lekkich gołębi. Przeważnie te gołębie, jak były szykowane na lot, to były pełne, ale były ciężkie. A dzisiaj się udało, że są, znaczy dzisiaj w tym tygodniu się udało, że są pełne i lekkie, także powinno być Znośnie. Dzisiaj wszystko razem startuje <clears throat> i zobaczymy. No dobra, chowam kosze i jedziemy na przylot. No i godzina szósta trzydzieści siedem, trzydzieści dwie minuty na te dwadzieścia dwa czy tam dwadzieścia trzy kilometry to jest bardzo długo, jak na <clears throat> czas tuż przed pierwszym lotem. Natomiast przyszły gołębie w ogóle od innej strony niż powinny, także przypuszczam, że chciały się trochę pobawić. Tu już jest, widzę, że jakiś obcy też lata z nimi, więc może przyleciały, zakrążyły nad gołębnikiem, poleciały się jeszcze przelecieć, bo im było mało. Natomiast no, przyleciały z radością, klaszcząc. Także spotkają się teraz z piętnaście minut, posiedzą razem, pobawią się, rozdzielę je. No i co, no może lepiej byłoby zrobić ten trening po południu, ale jeżeli byłby lot <clears throat> faktycznie w sobotę, to chciałbym, żeby mi po prostu po południu dobrze jadły, a po takim treningu to wiadomo, co innego im w głowie, nie jedzenie. Także no zobaczymy. Pozdrawiamy. O, a dzisiaj, jako że dowiedzieliśmy się, że jednak lot został odwołany z powodów tam komunikatu zarządu głównego, nie dostaliśmy zgód od powiatowego, dlatego pod wpływem emocji miałem to zrobić dopiero we wtorek po locie, ale zrobiłem to teraz. No i jak to wygląda? Wygląda to tak, że dach woliery jest otwierany. <clears throat> Do wypuszczenia jest to okienko, którym gołębie wychodziły na wolierę. Są już nakarmione na full, także jak będą miały chęć, to polecam w pizdu, za przeproszeniem. No i co? I na pewno dzisiaj wyjdzie ich mało, bo jest już późno. Bo jest godzina tam koło osiemnastej.
Zasadniczo plan jest taki, że jeżeli się je uda oblatać, to z lotów konkursowych właśnie tym wejściem sobie tutaj będą wchodzić przez wskoki. Wskoki im zaraz otworzę. A jak coś się spóźni, czy tam doleci następnego dnia, to tutaj zejście będzie otwarte, ale będą wchodzić sobie tą zasuwką od celi, wskakiwać tylko do wojlery, także taki jest plan. Jeden już widzę tam siedzi na brzozie u sąsiada. Trochę pokrążył, nawet wiem który, bo to taki znaczny gołąb. O, następny właśnie też wylądował, ale jednak nie, to ten. E, to jest akurat po dziewiątce e, i po walentynce. Usiadł na dachu domu. Zaraz połapę sobie gołębie, bo z... pojadą na lot treningowy jutro. Ale robię im imitację lotu, czyli łapę je na noc do koszy. Kilku tam kolegów się przyłączy. Pojedziemy gdzieś na jakieś dziewięćdziesiąt kilometrów. Yy, więc wypuszczę sobie tutaj te samce pozycyjne, żeby sobie tutaj skakały. To po prostu trochę mniej się będą bały te gołębie. Może zejdą, może nie. Na pewno nic, coś na noc nie wróci. Mam nadzieję, że od razu tego na drugi dzień rano jastrząb nie zeżre. No ale cóż, to co mądrzejsze, to sobie spokojnie powinno dać radę. Z wojlery wejść tutaj do gołębnika. Warunki do tego, żeby poznać otoczenie miały. No jak mają coś pod kopułką, to, to powinno być dobrze. A jak wyjdzie, to się okaże. Jest ich tu sporo. Garną się do wyjścia. Generalnie trzeba uważać, jak się je otwiera, bo chcą wyskakiwać przez drzwi. Zasadniczo, już zapomniałem otworzyć tej klapki, jak je otwierałem, tak to powinno być zrobione. Zasadniczo samce, jak tutaj im dawałem wody po południu, to wyskakiwały przez drzwi, chciały latać. Naładowane, naszykowane były na lot pod wiatr. Więc no cóż, wypuściłbym te młode wcześniej, ale wiało, teraz się uspokoiło. Co tutaj się na niebie dzieje, jak to się mówi, bitwa o Anglię. Tam coś lata, tam już coś siedzi. Na brzozach, na drzewach na pewno będą siadać, ale jak im głodek do tyłka zajrzy, to jutro wejdą. Spokojnie. Tu została część samic z rozpłodu, bo generalnie wrzuciłem rozpłód też, żeby się sparował.
Już. No ta młodzież co jest silna. Sprawdzałem też stan lotek, któreś tam pojedyncze gołębie którąś lotkę wyrzuciły. No co usiądzie na gołębnik, to na noc na pewno wejdzie, chociaż przypuszczam, że jak, nie wiem, może z dziesięć ich wyleci, no to pewnie gdzieś w granicach siedmiu na noc nie wejdzie. Tak, tak myślę. No mam nadzieję, że się będę mylił, ale to wiadomo jak to jest. Pierwszy raz wypuszczone. One są dosyć ciężkie. Nie będą miały chęci za bardzo latać, no ale jednak to już są gołębie wyglądające bez mała tak jak roczne. Więc o, tutaj sobie już któreś latają. Tamten sobie lata. No potrzebowałem punktu zaczepienia, który tam usiądzie sobie na wojlerę. No to jakoś tam może wejdzie. A jak się któryś zabierze i pójdzie w świat i nikt nie zadzwoni, to słuch po nim zaginie. Ot tak. Takie to właśnie są realia. Miejmy nadzieję, że ich mało zginie, to ja się biorę za łapanie teraz samczyków, szybko samiczki i tamte pozycyjne wypuszczę, niech sobie brykają do wieczora. Ściągną trochę te gołębie. Także to by było na tyle.
No i pierwszego maja, godzina szósta. Mieliśmy jechać z gołębiami na trening, tam w kilka osób gdzieś dalej, ale pogoda się spitoliła, tutaj za pół godziny dosłownie, już, już trochę tam mży, ale ma zacząć padać mocniej. Także trening większą grupą odpuszczony. Wypuściłem samce i samice pozycyjne, żeby pościągały maroderów. Tam na dachu siedzą dwa, znaczy młode, te, które wczoraj były wypuszczone. Na dachu siedzą dwa, po drzewach gdzieś tutaj jeszcze <clears throat> w polu widzenia było pięć innych. No cóż, no kilka gołębników brakuje na noc, ale mam nadzieję, że jeszcze się zejdą. Dzisiaj, jako że jest dzień lotu, tutaj oddział sąsiedni, oddział Brzeziny, lot leci normalnie. Chłopaki sobie pozałatwiali papiery, więc czemu nie? Eee, także ta pozostała część młodzieży siedzi sobie wypuszczona na wojlerę tu na dół, a góra jest otwarta. <clears throat> No i mamy nadzieję, że e, młodzież się ogarnie, zgłodnieje i przyleci. No ale to wszystko wyjdzie w praniu. Także ja już gołębie miałem na noc połapane. Jadę sobie w to miejsce, gdzie były ostatnio na treningu, na tym motywacyjnym.
E, to tam taka lekka mrzawka, to im nic nie będzie przeszkadzać. Niech lecą. Niech lecą e, i spalają tą energię, bo je roznosi. A pogoda może będzie w poniedziałek lepsza. To jeszcze polatają w poniedziałek. Może wtedy gdzieś dalej się uda wywieźć. Zobaczymy. Także podepnę sobie tylko zegar i, i pędzę.
Przy okazji wywózki wczoraj do gołębi młodych wszedł gołąbek z oddziału Turek, dwudziesty rok, trzydzieści cztery osiemdziesiąt dziewięć, na gumce, bez numeru telefonu, dlatego ma okazję
wrócić do domu. W formie był dobrej. Poczekamy chwilę, z dziesięć minut tu odstoję, bo dopiero przyjechałem. No i co, i wypuszczę to swoje tałatajstwo. Pogoda jaka jest, taka jest. Gdzieś tu coś lekko podkropuje, ale nie będziemy się tym zbytnio przejmować. Daleko do domu nie mają, powinny sobie dać radę. Właśnie sobie uświadomiłem, że miałem podpiąć zegar, nie podpiąłem, także nawet nie będę wiedział, jak przyleciały. Mam nadzieję, no chyba że przyjadę przed nimi. Ale cóż, bywa, nie ma co się mazać. Także poczekamy na start.
Szósta pięćdziesiąt, startujemy.
Miejmy nadzieję, że dzisiaj bez żadnych ekscesów <clears throat> i wszystko na czas w domu i to przede mną, ale to się okaże. Także ja pakuję klatki i pędzę.
Szósta pięćdziesiąt, startujemy.
Miejmy nadzieję, że dzisiaj bez żadnych ekscesów <clears throat> i wszystko na czas w domu i to przede mną, ale to się okaże.
Także ja pakuję klatki i będę. No i zdawałoby się, że skoro się gołębie ze mną ścigają, <clears throat> to wszystko będzie świetnie, szybko i przyjemnie. A tu ząg, siódma pięćdziesiąt, dopiero się gołębie pokazały, ale przypuszczam, że chodź, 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 chodź. Po prostu chciały sobie polatać. No jeżeli przy tej prędkości sobie śmigały, to no widać, że troszeczkę się, troszeczkę się zmęczyły. No to akurat cieszy. Tu jest taka para, która zawsze jakieś gody na dachu odczynia. Chodź, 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 chodź. Może je coś tam pognało, może nie. Generalnie raczej całym stadem. Tu widzę, brakuje czerwonego. Dzisiaj tutaj sobie będą mogły poprzebywać ze sobą dłużej. Samiczka pozycyjna. No i co? Rób ta co chce ta. Do wieczora. Zaraz im tu też otworzę wlot. Niech sobie śmigają, ściągają tą młodzież. Będzie padać, będą się kąpać. Ale co tam? Halo, halo. No wypuściłem.